Proszę nie uciekać. Tak. Chwila dla fotoreporterów. Tak, dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo Państwu. Duże brawa. Odznaczenie resortowe za zasługi dla ochrony zdrowia otrzymują Pszenna Barbara, starsza pielęgniarka, Samodzielny Publiczny Zakład Opieki Zdrowotnej w Działdowie. Zapraszam panią. Nie ma pani, nie dojechała do nas. Pani Przytomska Jadwiga, pielęgniarka oddziałowa, Powiatowy Zespół Opieki Zdrowotnej w Ostródzie, spółka akcyjna. Nie ma. Rant Narcyza, dyrektor do spraw lecznictwa, Powiatowe Centrum Medyczne, spółka z o o w Braniewie. Jest pan, zapraszam. Rungo Andrzej, ratownik medyczny, Gminne Centrum Zdrowia, Zespół Publicznych Zakładów Opieki Zdrowotnej w Olsztynku. Zapraszam. Jest pan, proszę bardzo. O, podwójnie odznaczony. Yy, Szewczyk Halina, pielęgniarka, Szpital Powiatowy imienia Jana Pawła drugiego w Bartoszycach. Żukowska Danuta, dyspozytor medyczny, Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego w Olsztynie. Zapraszam pana wojewodę, proszę o wręczenie odznak.
W imieniu ministra zdrowia wręcza Pani odznakę za zasługi dla ochrony zdrowia. Gratuluję, wszystkiego dobrego. Proszę o przyjęcie.
Dziękuję bardzo, jestem komendantem.
Tak? A, to tym bardziej, tym bardziej. W imieniu ministra zdrowia wręcza Pani odznakę za zasługi dla ochrony zdrowia.
To się ustawili Państwo. Teraz nie wiem, co chodzi. To jest...
Gratuluję, wszystkiego dobrego. Ministra zdrowia wręcza Pani odznakę za zasługi dla ochrony zdrowia. Wszystkiego dobrego. W imieniu ministra zdrowia wręcza Pani odznakę za
Jeszcze raz.
Dziękujemy bardzo. Ostatnie wspólne zdjęcie. Duże brawo dla odznaczonych. I jeszcze kilka zdjęć. Tak, już wszyscy dobrze. Dziękujemy Państwu bardzo. Jeszcze raz duże brawa dla wszystkich, wszystkich dzisiaj odznaczonych. Dziękuję bardzo Panu Wojewodzie. Proszę Państwa, część oficjalna dzisiejszego spotkania już została zakończona. Za chwilę tutaj przed budynkiem będą czekały na Państwa atrakcje, także proszę teraz o to, abyście Państwo udali się przed budynek. No i tam będzie pokaz walki rycerskiej. Ratownicy na miejscu są, na szczęście lekarze, więc myślę, że nie będzie problemu. A później tam w, na plebanii tak będzie poczęstunek. Dziękuję Państwu bardzo.
Szanowni Państwo, przede wszystkim jest mi niezmiernie miło, chciałem podziękować księdzu prelatowi Henrykowi Błaszczykowi za to, że my jako rekonstruktorzy historyczni możemy uczestniczyć w tym tak wspaniałym dniu i w tym tak fantastycznym święcie. Za chwilę będziecie Państwo świadkami pewnej scenki rodzajowej, pewnego pokazu walk, ale zanim to nastąpi, jesteśmy zobligowani, czy czujemy się zobowiązani do tego, żeby przedstawić Państwu tło historyczne tego pokazu, którego Państwo za moment będziecie świadkami. W średniowieczu, w jedenastym, w dwunastym wieku powstawały zakony rycerskie. Dlaczego one powstawały? Otóż zakony te powstawały w tym celu, aby nieść pomoc ubogim, nieść pomoc chorym, nieść pomoc potrzebującym pielgrzymom do Ziemi Świętej. Wiadomo, że czasy nie były aż tak bezpieczne jak teraz, chociaż te, które mamy teraz, też nie są zbyt bezpieczne, ale tamte, proszę mi wierzyć, były daleko bardziej niebezpieczne. Pielgrzymi, którzy udawali się do Ziemi Świętej, narażeni byli często na rozliczne ataki. Atakowani byli zarówno przez Saracenów, jak i atakowani byli przez tak zwanych rycerzy rabusiów, zubożałych rycerzy, którzy Ten etos rycerski zamienili na, na walkę i zamienili na, na rabunek. Ale oto, proszę Państwa, właśnie zakony rycerskie, takie jak Joannici, zakładały swoje stacje wzdłuż drogi do Ziemi Świętej i niosły pomoc pielgrzymom. To była pomoc zarówno w opatrywaniu ran, zarówno w zapewnianiu pożywienia, czy też w zapewnianiu odpowiedniego noclegu, ale była to też, szanowni Państwo, pomoc zbrojna. Ci dzielni rycerze, wyznający ten najpiękniejszy etos rycerski, czyli etos niesienia bezinteresownej pomocy, zakładali wzdłuż drogi do Ziemi Świętej swoje stacje. I w tych stacjach urzędowali i kiedy była taka potrzeba, nieśli pomoc karawanom udającym się do świętego, świętego miejsca. Ta scenka, którą za chwilę zobaczymy, będzie właśnie jedną z takich scenek, z takich, z takich sytuacji. Otóż będziemy tutaj świadkami ataku rycerzy rabusiów na karawanę, a potem świadkami, będziemy świadkami odbicia tejże karawany i niesienia pomocy przez rycerzy Joannitów. Zapraszam do, do oglądania.
Brać dobra! Brać dobra, szybko! Biegiem, szybko! Mam! A dobra, trzymaj, mi to i tak też. Brać dobra! Szybko, póki te joanickie psy tu nie będą! Dawaj! Złoto! Złoto, o! Bierz tarczę! Bierz to, życie! Bierz gacie! Konie, nie zapomnijcie o koniach! Co tam się dzieje? Co tu się dzieje? Chłopy zostawić!
Zakon atakuje!
Tutaj!
Teraz obserwujemy, jak rycerze Joannici powiadomieni przez niewiasty o tym, że jest o tym, że jest atak na karawanę, przybyli z pomocą i walczą z rabusiami.
Za nogę go! Chwała zakonowi!
Szanowni Państwo, jak widać, dobrzy rycerze Joannici, znani z etosu rycerskiego, zawsze wygrywali. Tak było i w tym przypadku.
Dawaj, do niewoli pójdziesz. Panowie wszyscy, powstać!
Dziękujemy bardzo.
Panowie, panie. Brawo dla konnych! Brawo dla komentatora! Jeszcze raz dziękuję.